Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. I tak, żeby Wam teraz powiedzieć, co tutaj robię, to powiem Wam tak. Wróciłem do dyspozycji. Już jestem jakiś czwarty albo piąty, nie, piąty dzień na 100% jestem w trasie. I miałem dla Was właśnie materiał, który powinien być wrzucony jako pierwszy, czyli zamiast tego, co teraz oglądacie, powinien być zupełnie inny materiał. Ale niestety zepsuł mi się całkowicie laptop. Nie wiem, chyba ze starości już go szlak trafił, ale w każdym bądź razie materiał mam na GoPro nagrany i materiał jest cały czas na karcie pamięci, więc możecie się spodziewać, że na pewno ten odcineczek z wyjazdu się pojawi. A teraz po prostu oglądacie materiał, który powinien być wrzucony po tym właśnie odcinku, który jest na GoPro, ale no niestety nie mam możliwości zmontowania go, ponieważ laptopa szlak mi trafił. Tak więc ja teraz jestem na parkingu, miałem krótki przerzucik, 250 km łącznie. Rozładunek jest na jutro na godzinę 8 rano w Niemczech, bo wróciłem z Francji. Zresztą wszystko będzie w tym odcinku, który dopiero zmontuję, jak będę w domu na nowym laptopie. I w każdym bądź razie, jak jutro się zrzucę, podlatuję 89 km dalej i ładuję przerzut Niemcy, Niemcy. Zbliża się już, jutro mamy czwarteczek, więc zbliża się piątek, więc jak tylko zrzucimy w piątek rano ten ładunek, z którym jutro będę jechał, no to mam nadzieję, że wleci jakaś fajna weekendówka, ale o tym będziemy sobie rozmawiać dopiero w piątek. Na razie skupmy się na tym, że sobie siedzę i odpoczywam. Próbowałem przed chwilą jeszcze walczyć z tym laptopem, ale no niestety nie udało się go naprawić, więc najwidoczniej czas już zmienić na nowy sprzęt. Ja do Was odzywam się jutro rano. No i dzień dobry, mamy kolejny dzionek. Zaraz startuję. Mamy godzinę 7:30. Nawigacja pokazuje przyjazd na 8:20. Idę na toaletę do sklepu po puszkę Coca-Coli. Nie wiem dlaczego, ale ostatnimi czasy mam tak, że jak rano wstanę, mam ochotę się napić czegoś gazowanego i jest to właśnie Coca-Cola, ale koniecznie musi być z puszki, nie z butelki. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio tak mam, że muszę z rana zimnej, takiej z puszki Coca-Coli się napić, koniecznie. Odzywam się do Was, jak już będę na rozładunku. No i dobra, ja już rozładowany. Trzeba było po prostu zawrócić i objechać ten budynek, który widzicie tutaj po prawej stronie i wjechać z tyłu. Mają taką malutką rampę i towary wszystkie są tutaj rozładowywane. Najważniejsze, że już rozładowane i można jechać. 94 km mam do załadunku i jedziemy z tym w okolice Danii. Tam będę miał niecałe jakieś do granicy duńskiej 30-40 km, ale rozładunek jeszcze co prawda w Niemczech. I mam nadzieję, że już dzisiaj uda się też coś wynaleźć jako trasę weekendową. Tak więc odezwę się do Was, jak już będę na załadunku. Będę zabierał tam jedną paletkę, 300 kg. Na rozładunku jest potrzebna winda, więc ciekawie. Słyszymy się za chwilę. No i dobra, ja już jestem na załadunku. Idę się zameldować i mam nadzieję, że szybko i sprawnie tutaj załaduneczek się odbędzie, bo wiecie, że z tym to jest różnie. Odzywam się za chwilę. Wszystko spoko, ale finalnie okazało się, że jestem na złym adresie, bo tutaj jest oddział oznaczony literą C, a ja muszę pojechać na oddział oznaczony literą G, więc wytłumaczył mi tutaj Polak, bo Polak był tutaj na załadunku, na tej firmie, że za tym żółtym budyneczkiem, co jest przede mną, skręcamy w prawo i gdzieś tam to powinno być po lewej stronie. No i dobra, ja już autko przygotowane, zaraz będziemy ładować. Gostek poprosił o 10 minut i zaraz do mnie zejdzie i pokaże mi, jakie paletki mam zabrać. No i dobra, załadowane 10 takich boksów. Tego muszę koniecznie zabezpieczyć, a tutaj wszystkie te boksiki luzem wrzucone, więc tak ten ładuneczek wygląda i miało być 500 kilo, a finalnie jest 150, więc zabezpieczę ten towar i startuję. I sprawa teraz wygląda następująco. Ja już wyjechałem z firmy, stanęłem i tak ze względu na to, że po prostu mam 150 kilo i mam masę miejsca jeszcze na samochodzie, to postanowiłem poszukać jakiegoś doładunku. Co prawda nie musiałem doładowywać, bo stawka tutaj jak najbardziej w porządku, ale mówię, ach cholera, sprawdzę sobie i zobaczymy, co tam jest. No i finalnie po 15 minutach wpadła oferta. 141 km mam do załadunku i lecę z tym towarem bezpośrednio do Hamburga. I wszystko jest tak naprawdę po drodze, bo przez Hamburg będę przejeżdżał, załadunek też mam po drodze, więc wszystko elegancko. Dwie europalety, 500 kg, więc razem na aucie będzie 650 kg. I te dwie paletki dzisiaj zrzucam do godziny 22, więc elegancko. Ja się do Was odezwę, jak już będę właśnie na tym drugim załadunku. No i dobra, ja już jestem na miejscu, idę się zameldować. Odzywam się za chwilę. No i dobra, paletki przygotowane tutaj w tym miejscu. To zabieram, więc ładujemy. Odzywam się, jak już wyjadę. No i dobra, ja już załadowany. Do pierwszej zrzutki 356 km, przyjazd na 19:30. Mam do 21 zrzuteczkę, więc czasu nie jest zbyt za dużo, ale mam nadzieję, że jak wszystko będzie dobrze szło na drodze, no to bez żadnego problemu uda się to rozładować jeszcze dzisiaj. Koniecznie muszę to rozładować jeszcze dzisiaj, bo na tej drugiej zrzutce Mam być na godzinę 8 rano, więc będzie ciekawie, jeżeli tutaj się coś wypierniczy po drodze. Ja startuję, słyszymy się, jak będę kawałek dalej. U mnie sytuacja wygląda następująco: 123 km do rozładunku pierwszego. No i póki co idzie w miarę możliwości, znaczy w miarę możliwości, póki co idzie super, muszę to powiedzieć, bo miałem takie 15 minut, gdzie tam coś się przycięło, a tak to idzie wszystko faktycznie bardzo fajnie. Po drugiej stronie jest niesamowity kocioł, już od jakichś 5-7 km jadę i ten koreczek po lewej stronie w tamtą stronę się nie kończy. Ale nie zauważyłem, bo nie zwróciłem uwagi, co tam się stało, ale może jakaś stłuczka, może jakiś wypadek albo zwężka, ale no w każdym bądź razie chłopaki po tamtej stronie mają przekichane. I taka informacja, jutro po rozładunku tego drugiego towaru o 8 podlatujemy do Danii, ładujemy w okolicach Fryderyka, miejscowość Fryderyka. Nie wiem, czy ją dobrze tutaj wypowiadam, jak nie, no to sorry, ale w każdym bądź razie ładujemy w Danii weekendówkę, docelowo do Francji, ale we Francji będziemy mieli dwa rozładunki. Z tego co wiem, jeden będzie na 100% w poniedziałek i od tego pierwszego rozładunku mam 150 km do drugiego i jeżeli uda mi się to rozładować tego samego dnia, no to będzie fajnie, a jeżeli mi się nie uda rozładować tych dwóch ładunków w ciągu jednego dnia, no to wiadomo, w poniedziałek rzucam jeden i we wtorek o 8 rano drugi. No ale weekendówka jest już ogarnięta, więc to jest najważniejsze. Ja myślę, że się odzywam do Was, jak już będę po rozładunku tego aktualnego towaru, z którym teraz jadę właśnie bezpośrednio. Ja już jestem na rozładunku i powiem Wam szczerze, że są jajca, bo teoretycznie ktoś tu powinien być. Taką miałem informację, że to miało być bezpośrednio i lepiej, żeby też tak było, żeby ktoś tu zaraz przyszedł. Zadzwonię jeszcze raz, może śpi, ale powiem Wam szczerze, że to jest tutaj i tutaj nikogo nie ma na ten moment. Ale może po prostu zaraz ktoś przyjdzie, nie wiem, może gdzieś tutaj mieszka niedaleko, przyjedzie i rozładujemy. Klient po prostu już dzwoni do tych ludzi, którzy tu pracują, dowiedzieć się, co jest grane. Więc dla mnie najważniejsze jest to, żeby to dzisiaj po prostu zostało rozładowane, bo mam 200 km po prostu podlotu na kolejną zrzutkę, a ta zrzutka ma być o godzinie 8. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby rozładować ten towar, który aktualnie teraz tu powinienem dostawić dopiero jutro rano. Więc zapowiada się ciekawie. No dobra, jak coś będę wiedział, to się odzywam. No i dobra, sytuacja opanowana. Gościu przyszedł i rozładowujemy. I to mi się podoba. Szybka akcja i tak jak miało być. Bezpośrednio, no to jest bezpośrednio. Jak tylko się rozładuje, to się do Was odzywam. Mam mu zrzucić tutaj te palety na windzie, on sobie je za chwilkę po prostu wózkiem wrzuci do magazynu.
No i dobra, rozładowane. 171 km jest do drugiej zrzutki na rano. 2 godziny i 20 minut jazdy. Zaraz wyjadę tutaj na siódemkę. I najprawdopodobniej będę miał jakąś stację, a jak nie będę miał stacji, no to zaraz coś czegoś będę szukał. I zostawię sobie 2 godzinki, może taką godzinkę 45 na rano, żeby dojechać do rozładunku. Więc myślę, że ja się do Was odezwę, jak albo zjadę na parking jeszcze dzisiaj, albo już jutro rano, jak będę startował na rozładunek. No i dobra, fajrant na dzisiaj, godzina 21:33. Dzisiaj na takim dzikusku stoimy sobie, bo na tej autostradzie numer 23 nie ma jakiegoś fajnego parkingu ze stacją. Tankowałem się na Hojerze, na Autohofie i w sumie mogłem tam zostać, bo parking kosztował 10 euro i w sumie tam był bonik na szamkę jeszcze, więc mogłem tam sobie zostać i trochę żałuję teraz, ale no już mniejsza w to. Do rozładunku mam 98 km, godzinkę 30 jazdy na rano, więc na luzie.